Jest nowa teoria, dlaczego Grosik nie przeszedł do Anglii.
Tak?
Bo Grosiu chciał brutto, a dawali mu w netto.
Tak jak z tymi ośmioma, ośmioma koła, tak? Gro, Grosik chciał brutto, a dawali mu netto.
Ty, poluzowało ci się, czy co?
Ale to ja cytowałem Grosik tylko, wiesz? To jemu się poluzowało. Temu, temu.
Ja tylko to usłyszałem. ja tylko to
No, soda, soda.
Komuś musi.
Komuś musi odbić, no.
No dobra, lewemu nie będzie. Od razu pocisk.
Piczu po wczoraj już wiedzą, że drewniak, to się nie boją.
osiemnaście. Komisja
osiemnaście.
Kawaler będzie ciężko, ale postaram się.
Ale taki dumny.
osiemnaście.
Ale był próbny, Doki. To był próbny. Przecież sam
Jedziemy?
No.
O, to takie wiesz.
O, ale to to.
Trzeba było mu wyjechać.
No.
No tak.
No, Przy piętnaście.
osiemnaście, osiemnaście to była już taka, wiesz, oszukana.
Jak tam skoczył do głowy i brakło tam centymetrów, idealnie zgrał, kurwa. Idealnie jak głową mu zgrał.
Będzie mu się ciężko oderwać od ziemi.
Wyszłeś.
Poszedł ciemno.
Jak?
tysiąc złotych cele charytatywne.
tysiąc złotych te cele charytatywne, jeśli trafisz.
Poczekaj, Bo tu jest tak miękko. Pomagaj Wojtkowi.
Nie da się już.
<laughs> Nie da się już. Czekaj, czekaj. Tu, tu jest jakaś tak miarę.
Jeśli ty trafiasz, to szczena daje hajs, tak?
Tak, tak. Ciemno pójdzie, czy nie?
O!
Kurde.
Ostatni,
Dobra, jeszcze raz.
Ty... A to jest nie do opanowania, nie? Że jeszcze raz. Je...
Ale jak strzelę, to ja zapłacę.
A to jest... Lewy, ale to jest hazard, to jest jak hazard. Nie możesz odejść od, nie możesz odejść od stołu.
Na cele charytatywne to hazard?
<laughs> Puścił...
Na cele charytatywne to nie hazard.
Pewnego rodzaju uzależnienie, ale to dobre.
Tego...
Ale przepraszam ciebie, nie nagrywaj, bo wczoraj ty tylko potrafisz nagrywać momenty, które nie są do nagrywania, bo wygrywam z nim FIFA, a ty tylko nagrywasz, jak on strzela bramkę z siedem kontaktowo, mówisz, że jeden zero. Więcej się nie odzywam.
A jaki on jest ten, obrażalski.
Nie, on się obraża, naprawdę. Ale wiesz, dlaczego ja przegrywam zawsze?
Naprawdę. No.
Bo po prostu ja zaczynam mecz i wygrywam, nie? Ale po jakimś czasie widzę, że ma łzy w oczach i wiesz, nie chcę go... Nie chcę, żeby, nie chcę, żeby zasypiał.
Nie chcesz go dołować. Naprawdę jesteś wrażliwy.
Słuchaj, ostatnio wygrałem pięć dwa i strzelił dwie bramki przy jednym strzale, rozumiesz?
Pod, wa Pod warunkiem, że ma pani osobne zdjęcie wszołka, bo inaczej on nie daje, bo się obraża.
Bo się potnie, wiesz.
Chce pani wygrać w FIFA, to musi pani z nim zagrać, to jest gra na PlayStation.
Dopiero co odbudował się mentalnie po kontuzji.
Powodzenia życzę.
Uśmiech mu na twarzy wrócił, nie chcę go dołować.
Że pani z nim zagra, co może uda mu się bramkę strzelić.
Jestem kiepskim graczem.
Ale wraca eksperckie studio z nowym wyda w nowym wydaniu z Jodłą. Jeszcze na.
Jestem na razie ekspertem w rozwalaniu sobie słuchawek.
Kto?
Ja zdejmowałem sobie słuchawki na tym, na kontroli. Zahaczyłem sobie o łeb wielki swój i rozwaliłem całe słuchawki.
No, wczoraj y, pojawiły się pytania, czy odkupiłeś kij, który zniszczyłeś.
Tak, tak.
<laughs> To się okaże.
Nie, tam podobno na ubezpieczenie poszło.
A z ubezpieczenia?
No bo jakby nie było źle używane, tylko no złamał się sam. Ja nic złego nie zrobiłem. Ja uderzyłem czysto w piłkę.
Czekaj, bo to Jodła prowadzi ten program. Jodła.
Joda, proszę.
Ja prowadzę? Ja nie potrafię, ja nie potrafię.
Tak, no to za... No ale zacznij, że witamy bardzo serdecznie.
Przed kamerą to ja nie potrafię się wysłowić. Stres.
<laughs> Ale przynajmniej zacznij.
Stres.
Witamy bardzo serdecznie w programie Jodła Show.
Dziękuję bardzo.
To było show, które dał Jodła.
Witamy w programie Jodła.
Takich rzeczy to się nadaje Wojtek, Jędza, o Jędza.
Kto?
Czemu do Jędzy nie idziecie?
Jodła Show.
O, Teo, patrz, patrz co wyprawiają.
Nikogo to nie interesuje.
Jak?
Dzisiaj tylko Jodła. Że co?
Jak ja pierwszy raz usłyszałem hymn Ligi Mistrzów na boisko, to mówię,
Żeśmy ci pomoc zrobić tak
Słabo?
co to jest? To już? Przed telewizorem zawsze takie emocje fajnie, a jak jesteś na boisku, to...
A Pazdi teraz, teraz Pazdi, nie?
No. W czwartej rundzie, w czwartej rundzie już był.
Tak, czwarty. Jest Liga Mistrzów, Liga Mistrzów, Liga Mistrzów.
Liga Mistrzów.
Nie? Ła.
Liga Mistrzów?
Ty się śmiej.
Ósma Liga Mistrzów, pozdrawiamy tego. Kartofliska.
A ryba też.
Je, jebździdy kropka p l.
Ale już tego nie ma, nie? Znaczy jest, ale kiedyś było tak zajebiście,
Jak?
Jebździdy kropka p l.
Robię tę miesiączkę i tam podsumowanie miesiąca, nie?
No.
I takie kurwa to były człowiek.
Możesz go pozdrowić, bo on ogląda Łączy Nas Piłkę.
Pozdro mordzia i miesiączkę, miesiączkę tę, miesiączkę musi wrzucać.
Niech wróci miesiączka.
Zawsze człowieku czekałem, wiesz, że co miesiąc i tam te z B-klasy wszystkie jakieś tam wariactwa, nie? Ja, ja, jakie wazony.
Kurwa, nie ma czasu się Nie mam czasu się wysrać, taki jest plan.
Jakie wazony.
Ale, a wiesz co on jeszcze miał?
Ale beka straszna.
On mówi tak. Pokazuje B-klasę i mówi tak.
Tym jak
Poziom piłki się wyrównał i nie ma już mocnych drużyn.
Jak wychodzisz na boisko.
Tak.
Dobra, fajnie. Dobra, jedziemy,
Ale już tego nie ma, znaczy mówię, nie ma już te miesiączki, nie? Zawsze dawał podsumowanie miesiąca.
Oficjalna rzeźnik, oficjalna, bo masz ksywę rzeźnik. Rzeźnik, oficjalna petycja od poważnego piłkarza. Niech wróci miesiączka.
Niech wróci miesiączka.
A tu była Liga Mistrzów, ale nie ma Ligi Mistrzów.
Jest człowieku hajs.
Ale za to okno jest.
Teraz jest hajs.
Hajs, hajs,
Okno na świat. O, okno na Ligę Mistrzów zostało zajęte.
Ja awansowałem, ale teraz będę obserwował.
Ale nie masz pasji, poszedłeś za hajsem.
Gruby cash.
Znam możliwości.
Grać Lidze Mistrzów, nie? Szkoda, że Barcelonie nie wylosowaliśmy, bo jeden by został, nie?
O tak? To jest taki?
Na zero
Tak?
Ja?
Bla, Blaugrana?
Dwóch by, dwóch by na zero zagrali. Z Messim, Neymarem i...
Ale, ale dwóch na prawej, dwóch na lewej.
To jest taki ten?
Nie, nie, nie. Nie widziałeś?
Nie wiedziałem.
My, pamiętam osiem osiem, nie, osiem siedem, osiem sześć kadra.
Gdzie graliście? W Kazachstanie?
Tutaj, no.
Tak? W Astanie?
trzy zero w ryj. Naprawdę. Mario, Mario grał.
<laughs> Codziennie.
Mario, Mario Pawelec.
Do dwunastej dzień meczu.
Jędza. Mario Pawelec, Jędza, Marek Wasiluk, pamiętam. To była ekipka.
Kto był trenerem?
Zamin.
Coś.
Ta, czterech z tyłu staliśmy, jak mieliśmy swoje te.
Coś o...
Можете после паспортного контроля снимите. Нельзя снимать.
Ja nie, nie znają, nie panie maju.
Камерой не нельзя снимать, понимаете? No camera.
Okej. A jutro, Glikson, jaki plan jest?
Macie nasze karty?
Jest czas na toaletę?
No jutro tak.
Przepraszam,
Jutro jest, wiesz, easy, easy jest.
Easy? Easy. Calmo, calmo.
Kalma, kalma. A gdzie jest moja torba?
Rybka puścił Bonia i w całym hotelu teraz wali. W całej Astanie.
Podróż długa była, no ale...
Ty, bezglutenowe żarcie ci nie posłużyło.
Bezglutenowe, bezglutenowe bąki ryba puszcza.
Ty, ale...
Jadą.
Nie wiem, nie?
Serio, człowieku, ty...
Kamera, kamera. On roznosi, tak chodzi i machluje powietrze.
Kamera pięć D!
Jego Jego bezglutenowe bąki.
Kamera pięć D! Kamera pięć D, wiesz? Ona to wyczuła.
Ciasteczek bezglutenowy. Francuski piesek zaraz ryba.
Tak.
Żarcie, żarcie mu nie służy.
O teraz ostrygi tylko wiesz.
Tak.
Ostrygi, ośmiorniczki. Ośmiorniczki.
Rybka.
Zjadł Koniny.
Masz?
Zjadł koniny.
Wszystko masz? Da.
Nie, nie pamiętam, czy jedną parę to byłem, czy dwie.
Wszystko ci przyjechało?
Zobaczyć. Spokojnej nocy, ребята. Do zawtra.
Do zawtra.